Dorota Ożóg i zapraszam na parę minutek pobudzających myśli, refleksji też e, takich, mm, które właśnie w moim takim zamierzeniu e, mają być jak ten, jak to ziarno rzucone na żyzną glebę, czyli mają nam owocować e, właśnie każdego dnia. I dziękuję każdej z Was, że jesteście, że potem się słyszymy, rozmawiamy, że mówicie, ile Wam te transmisje dają. Serce rośnie absolutnie, więc tym bardziej zapraszam do dzisiejszej. Dzisiaj chcę się podzielić czymś niesamowitym, niesamowitym. Myślę, że każda z nas będzie miała niesamowite przemyślenia i taką e, refleksję, która będzie mm, dawać i nadzieję, i nadzieję, a nadzie- i nadzieję, i też praktycznie za nią idącą pewność, <laughs> ile może się e, zmienić e, dzięki temu, co tutaj dzisiaj podniesie naszą świadomość, bo cały czas o to chodzi, żeby sobie pewne rzeczy po prostu uświadamiać. I wczoraj z dziennika trzysta sześćdziesiąt pięć dni budowania siebie wybrzmiało nam tak pięknie o wdzięczności, żeby zadać sobie pytanie, za co jestem wdzięczna dzisiaj, tak? Za co, co mogę wymienić, bo to ukierunkowuje nas dosłownie na wdzięczność, na docenianie tego, tych pięknych rzeczy, które przecież mamy w życiu. A jak do, nakierunk-, ukierunkowujemy na to nasz umysł, to tak jakby zoom, nie? Możemy dzisiaj tak metaforycznie chyba bardzo um, obrazowo jest nawiązywać do urządzeń, które mamy w dwudziestym pierwszym wieku, są niesamowite. One, one po prostu naśladują człowieka. Tak jak zoom <laughs> w kamerze nakierunkowuj-, nakierunkowujesz, chyba jest takie słowo, dosłownie na to, co dobre. I co się wtedy dzieje? Jak przez szkło powiększające się to powiększa, rośnie, jest więcej w Twoim życiu, bo za Twoją energią idzie przyciąganie tym podobnych właśnie rzeczy. Za Twoimi emocjami, energią, którą wytwarzasz, nie? Tak niesamowite to jest, jak nas pięknie Pan Bóg stworzył. E, tylko często nie mamy tej właśnie świadomości. E, I dlatego mówi, że w każdym położeniu dziękujcie, za wszystko bądźcie wdzięczni. Jeśli nie jesteś wdzięczna, za, y, wierna za rzeczy małe, a też wdzięczna za rzeczy małe, nie dostaniesz większych. Dosłownie. Takie to proste. Dlatego e, dzisiaj w nawiązaniu też do wczorajszej mm, e, refleksji, a jeszcze tylko nawiążę, że jeśli ktoś nie ma dziennika trzysta sześćdziesiąt pięć dni budowania siebie, to możecie dostać w sieci Księgarni Nowa, bądź mm, jeśli chcecie, to na w w w kropka dorota ozog kropka p l. Jest tam sklepik i w tym sklepiku jest ten dziennik. E, i, a dzisiaj się chcę właśnie do tego nawiązać i powiedzieć o tym, e, ile może się w naszym życiu zmienić, jak my możemy się zmienić, gdy uświadomimy sobie, że to, co, e, że, że po słowach można wszystko poznać, można poznać człowieka, e, ponieważ będzie o języku wdzięczności. E, jestem zainspirowana książką e, Błogosławione życie i w tej książce właśnie tak pięknie, um, uświadamiająco wybrzmiewa e, język, e, słuchajcie, ubóstwa, pychy, wdzięczności. Taki podział, niesamowity jest to podział, e, który łatwy jest właśnie do zrozumienia i też em, dzięki te, temu, że jest to łatwe, to chętniej to zaczniemy stosować w życiu. A co stosować? Obserwować. Możesz dzisiaj na przykład, możemy wszystkie dzisiaj na przykład mm, sobie tak postawić na celowniku słuchanie. Słuchanie ludzi wokół mnie albo słuchanie siebie najlepiej, ale możemy słuchać i ludzi i posłuchać też siebie, bo e, tylko rzeczy, które sobie uświadomimy, możemy zmienić, jeśli dojdziemy do wniosku, że, że jest potrzeba. Czyli możesz zarządzać tym, z czego zdajesz sobie sprawę. Jeśli nie zdajesz sobie sprawy z własnego języka i z czego on wynika, uwaga, z własnego języka i z czego on wynika, to prawdopodobnie w ogóle na niego nie będziesz wpływać, bo nie będziesz wiedzieć, że jest to nieuświadomione coś, co rządzi twoim życiem. Tak jak Carl Gustav Jung w pięknym zdaniu mówił, e, dopóki człowiek nie uczyni nieświadomego świadomym, będzie to kierowało jego życiem, a on będzie nazywać to losem. Do tego stopnia jestem e, zainspirowana tym zdaniem, e, jakie jest prawdziwe, że zawarłam je w kawie z Bogiem. Także też zachęcam. E, dopóki człowiek nie uczyni nieświadomego świadomym, będzie to kierowało jego życiem, a on będzie nazywać to losem. Język wynika z tego, co człowiek ma w sobie. Czyli co w sercu, to na języku, jest takie powiedzenie. I autor tej książki tak pięknie dzieli właśnie, że na, na trzy rodzaje: język pychy, język ubóstwa i język wdzięczności. I przyjrzyjmy się temu przykładowi, bo myślę, że dopiero po nim każda z nas mm, dokładnie tak zaiskrzy świadomością, o co chodzi. Kiedy myślisz o jakiejś sytuacji w twoim życiu, uwaga, pycha mówi, zasługuję na coś więcej. Ubóstwo mówi, powinienem czuć się winny. A wdzięczność mówi, dziękuję, bo wdzięczność jest postawą, która zawsze uznaje Boga jako źródło zaopatrzenia. Słyszycie, dziewczyny? Wdzięczność jest postawą, która zawsze uznaje Boga jako źródło zaopatrzenia.
Kiedy ktoś mówi, ale macie ładny dom, pycha mówi, chcemy wybudować trochę większy. Ubóstwo mówi, jest obciążony hipoteką, a wdzięczność mówi, dziękuję, Bóg nam pobłogosławił. Kiedy ktoś mówi, ładny garnitur, pycha mówi, szyty na miarę. Ubóstwo mówi, kupiłem za połowę ceny, a wdzięczność mówi, dziękuję. Kiedy ktoś mówi, fajny masz samochód, pycha mówi, mamy trzy inne. Ubóstwo mówi, to samochód służbowy, a wdzięczność mówi, dziękuję. Osoba owładnięta duchem pychy chce, aby ludzie myśleli, że zapłaciła więcej. Osoba owładnięta duchem ubóstwa chce, aby myśleli, że zapłaciła mniej. Osobę wdzięczną nie obchodzi to, co myślą ludzie. Obchodzi ją to, co myśli Bóg. A co, gdyby po prostu mówić prawdę? Kiedy ktoś komentuje to, czym dysponujesz, powiedz po prostu prawdę i bądź wdzięczny. I myślę, że nic dodać, nic ująć, bo mogłabym zakłócić to, co właśnie wypłynęło. Więc z tym nas wszystkich zostawiam. Obserwujmy język ludzi, z którymi przebywamy. Obserwujmy swój język. Czy przemawia przez nas pycha, ubóstwo, duch pychy, ubóstwa czy wdzięczności. I jeśli dojdziemy do wniosku, że no troszkę zabarwienie pychą jest, albo o, dosyć mocno zabarwienie ubóstwem, to to jest właśnie język, który pokazuje, co, jakie przekonania mamy w środku, co mamy w środku. I możemy podjąć decyzję, że chcemy od dzisiaj mieć tylko te przekonania, takie myśli, e, taką wiarę, że na nasz język będą przynosić słowa wdzięczności. A to, a to sprawi, że już po kilku dniach zobaczysz, jakie niesamowite uniesienie e, odczujesz. Więc zachęcam absolutnie i dziękuję za dzisiaj. E, uciekam. To był fragment z książki Błogosławione Życie. E, gdzie jest autor? Robert Morris. Cudów niepojętych.